Cześć, siema, witamy serdecznie w Prusicach. Moi kochani, gracie po raz kolejny z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Takie piękne skarbonki będą w rękach pięćdziesięciu wolontariuszy. Prusice po raz kolejny grają z nami. Cieszymy się, dziękujemy wam za to bardzo. Zróbcie wszystko, aby ci wszyscy, którzy mają nasze piękne identyfikatory tego dnia, czyli w niedzielę piętnastego stycznia, czuli się bezpiecznie, czuli się dobrze, czuli się przyjaźnie, czuli się, że jesteśmy wszyscy razem, że się jednoczymy, ponieważ gramy dla seniorów, gramy dla pediatrii. To wszystko potem do was wróci. Pamiętajcie, dzisiaj gramy. Teraz będziemy się uwijali w takiej niesamowitej zabawie, aby być razem ze sobą, aby mówić o tym, co robi orkiestra, ale także zbierać pieniądze do tych pięknych, kolorowych puszek. A później my będziemy te pieniądze liczyli, kupowali sprzęt, który później do was będzie wracał. Cieszymy się, że jesteście razem z nami. Cieszymy się, że u was będzie się działo bardzo dużo, czyli Prusicki Dom Kultury, a kolega wszystko powie, co się tam będzie działo. trzy, dwa, jeden, zero, start. Mówisz.
Tak jest, masa atrakcji, Legionowo Projekt, zespół D cztery, zespół Faster, zespół Kran i wiele, wiele więcej. Oraz licytacja o godzinie dziewiętnastej, masa ciekawych rzeczy, kolacja z Pawłowskim, z Gliniakiem, rzeźba lodowa do wylicytowania i wiele, wiele więcej. Zapraszamy gorąco.
Światełko do nieba.
O godzinie dwudziestej z rynku w Prusicach.
Kolacja z Pawlakiem, Gliniakiem. No moi drodzy, Prusice naprawdę zaszalały.
Pawłowski.
Z Pawłowskim?
Pawłowski. <laughs>
No to Pawlak może się tylko dołączyć. Tylko i wyłącznie. Może tylko przyjść ze swoimi sztućcami, usiąść i zjeść. Nie, za taką kolację trzeba zapłacić. Licytujemy. Bądźcie razem z nami, więcej wyobraźni, więcej uśmiechu. Tym bardziej możemy pokazać, że nie mamy focha, że jesteśmy ludźmi, którzy potrafią w każdej sytuacji się super znaleźć. Prusice będą was wszystkich pozdrawiali, a ja przypominam wam, że o ósmej trzydzieści już w niedzielę najbliższą zaczynamy T V N Dzień Dobry T V N. Później będziemy lecieli na antenie T V N, na T V N dwadzieścia cztery, na T T V, także na różnych stronach internetowych. Jeżeli z Prusic do nas dojdzie jakiś okrzyk, że pozdrawiamy Warszawę, wysłany telefonicznie, jeżeli nam się uda, puścimy to. Będziemy przyglądali się, co się dzieje u was, ale wy także patrzcie, co się dzieje u nas. My gramy aż do zero trzydzieści w, po, w poniedziałek, czyli jak już u was się skończy, włączajcie telewizory, aby zobaczyć, jak będziemy podsumowali to wszystko, co się dzieje nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Gramy w Australii, gramy w Kanadzie, gramy w Stanach Zjednoczonych, gramy w Chinach, gramy w Japonii, a ostatnio nawet w Indonezji, cała Europa, także nasza. Chyba na Antarktydzie też ktoś by machnął do nas taką właśnie puszeczką, o ile by miał do kogo podejść, żeby zebrać pieniądze. Ale póki co, Prusice grają, pozdrawiamy, ja krzyknę, że hej, oni krzykną siema, siema Prusice, siema!